Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów. Nasze dzisiejsze spotkanie będzie miało nieco inny charakter. W kilku słowach postaram się wyjaśnić, co to takiego park krajobrazowy oraz odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania przez osoby, które przyjeżdżają i chodzą po górach po Żywieckim Parku Krajobrazowym, Parku Krajobrazowym Beskidu Małego oraz Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego. Pytania te najczęściej dotyczą zasad poruszania się po obszarze parku, czyli gdzie można chodzić, czy tylko szlakami, czy można iść z psem do lasu, czy można chodzić po szlaku z psem. Tego typu pytania pojawiają się najczęściej. Co to takiego park krajobrazowy? Otóż jest to obszar chroniony ze względu na wartości przyrodnicze, historyczne, kulturowe oraz walory krajobrazowe w celu zachowania oraz popularyzacji w warunkach zrównoważonego rozwoju. Obecnie mamy w Polsce 125 parków krajobrazowych. Liczba ta może wydawać się duża, ale jest to jedynie 8% powierzchni naszego kraju. Czym różni się park krajobrazowy od parku narodowego? No tutaj jedną z różnic jest to, iż na terenie parku krajobrazowego grunty orne i leśne oraz nieruchomości pozostawia się do gospodarczego wykorzystania. W praktyce oznacza to, iż na terenie parku krajobrazowego, w jego granicach, możemy normalnie mieszkać, pracować, prowadzić działalność gospodarczą, różne inwestycje, pod warunkiem, iż działania te nie wpływają negatywnie na stan środowiska przyrodniczego parku. I oczywiście są one zgodne z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, który obecność parku na swoim terenie ma w zapisach. Park krajobrazowy tworzony jest na terenach prywatnych, bądź też administrowany jest przez inne instytucje, na przykład lasy państwowe, czy też będący w posiadaniu gmin lub urzędów miast. Park krajobrazowy jako taki nie jest właścicielem terenu, na którym został utworzony.
Często pojawia się pytanie, czy na obszarze parku krajobrazowego można poruszać się poza szlakami turystycznymi. Generalnie park krajobrazowy jako forma ochrony przyrody takich zakazów nie wprowadza, czyli można, ale są od tego oczywiście wyjątki. Na przykład rezerwaty przyrody, o których troszkę więcej za chwileczkę powiem. Na przykład obszary objęte zakazem wstępu stałym, takie jak uprawy leśne do wysokości 4 metrów, obszary źródliskowe rzek i potoków, ostoje zwierząt. W takie miejsca wchodzić poza szlakiem nie możemy. Pojawiają się też czasowe zamknięcia danego terenu. Mogą to być sytuacje związane z zagrożeniem pożarowym. Wtedy instytucja nadzorująca dany teren, na przykład nadleśnictwo, taki zakaz wstępu do lasu może wprowadzić. I pozostaje jeszcze obszar parku, który jest własnością prywatną. No tutaj, jeżeli chcemy iść poza szlakiem, a właściciel terenu nie wyraża na to zgody, to niestety w takie miejsca pójść nie możemy. Czy po lesie, czy po parku krajobrazowym można chodzić z psem? Tą kwestię reguluje ustawa o lasach, która mówi, iż na terenach leśnych należy psy prowadzić na uwięzi. W praktyce oznacza to, że musimy tego psa mieć na smyczy. Jest to obowiązek i należy tak robić oczywiście. I ma to zabezpieczyć przede wszystkim dzikie zwierzęta. Pies puszczony luzem, biegający po lesie może mieć kontakt z dzikimi zwierzętami. To na pewno je płoszy, stresuje. Może się też różnie skończyć, zarówno dla psa, jak i dla tego zwierzaka żyjącego tutaj swobodnie na dziko. Dlatego to należy zawsze pamiętać. Psy poruszające się po lesie, na szlakach turystycznych powinny być prowadzone na uwięzi. Czy można wejść do rezerwatu przyrody? Ogólnie do rezerwatów obowiązuje zakaz wstępu, czyli wchodzić nie możemy. Żeby wejść do rezerwatu, trzeba mieć zgodę regionalnego dyrektora ochrony środowiska. Są jednak sytuacje, kiedy szlak turystyczny bądź ścieżka przyrodniczo-dydaktyczna przebiega przez teren rezerwatu. Wtedy takim szlakiem, ścieżką przyrodniczą, jeżeli są oznakowane oficjalnie, przejść przez rezerwat możemy, pamiętając jednak, aby z tej trasy nie schodzić w głąb rezerwatu przyrody. Pojawia się pytanie w takim razie, czy mogę szlakiem turystycznym przejść przez rezerwat z psem na uwięzi? Otóż nie.
Do rezerwatów obowiązuje zakaz wprowadzania psów. Tu wyjątkiem są ewentualnie psy pasterskie, jeżeli w planie ochrony rezerwatu przewidziane są jakieś zabiegi ochrony czynnej, na przykład wypas, i wtedy te psy są konieczne do nadzoru nad stadem. W innych sytuacjach, jako turyści, z psem do rezerwatu wejść nie możemy. I znów nasuwa się pytanie, a co jeżeli szlak turystyczny biegnie wzdłuż granicy rezerwatu? Czy wtedy mogę z tym pieskiem moim przejść na smyczy? Otóż tak, jeżeli szlak turystyczny biegnie wzdłuż granicy rezerwatu, możemy. Tu jednak należy pamiętać, że na mapach turystycznych granice rezerwatów są zaznaczane w przybliżeniu, czasami nawet błędnie. Dlatego, aby mieć pewność, nie łamać przepisów prawa, lepiej upewnić się w Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, podając informację, którędy chcemy przejść i czy możemy, czy faktycznie szlak biegnie granicą wzdłuż granicy rezerwatu. Informacje o rezerwatach czy innych formach ochrony przyrody można też znaleźć na geoserwisie Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Tam, włączając odpowiednią warstwę z rezerwatami, możemy zobaczyć, jak te granice rezerwatów w rzeczywistości w terenie wyglądają i sprawdzić naszą trasę. Czy na terenie parku krajobrazowego można rozpalać ogniska? Otóż na terenach leśnych, śródleśnych oraz w odległości 100 metrów od granicy lasu obowiązuje zakaz palenia ognia. Można to jednak robić w miejscach ku temu wyznaczonych, bo takie są. Są to miejsca przeważnie oznakowane, odpowiednio przygotowane w postaci paleniska, ławek, czasami wiaty, a nawet i miejsca biwakowego obok. Czasami też bywa przygotowane drewno i w takich miejscach legalnie możemy rozpalać ognisko, oczywiście zachowując zasady bezpieczeństwa. Podobnie sytuacja ma się z biwakowaniem. Biwakować również możemy wyłącznie w miejscach ku temu wyznaczonych, oznakowanych. Takie miejsca zazwyczaj organizuje administrator terenu, na przykład nadleśnictwo, czy też osoby prywatne, jeżeli mają chęć otworzenia takich miejsc noclegowych, biwakowych. Wtedy legalnie możemy w takich miejscach rozbić namiot i spędzić czas na łonie przyrody.
Mam nadzieję, podobnie jak i wszyscy pracownicy parków krajobrazowych, iż każdy turysta spędzi przyjemnie i miło czas w naszych pięknych górach, ze wspaniałymi widokami, z piękną przyrodą, że każdy turysta będzie szanował tą przyrodę, będzie pozostawiał miejsce takim, jak je zastał, albo inaczej, nie będzie zostawiał śmieci, nie będzie hałasował i będzie przestrzegał tych podstawowych zasad, jakie powinien każdy odpowiedzialny turysta spełniać, będąc na obszarze chronionym.